Spojrzałeś już w lustro i pomyślałeś, nawet nie wiem, kim jestem? Być może starasz się być idealny na tak długo. Zapomniałeś być tobą. Nauczył się uśmiechać nawet zmęczonego. Mówienie tak, kiedy chciałem krzyczeć nie, trzymając świat w ramionach, nawet z drżącymi kolanami, ponieważ mówiłem ci, że aby być kochanym, musiałeś być nienaganny. Ale kto cię przekonał, że twoja wartość nigdy nie brakuje? Doskonałość stała się zbroją, a także więzieniem. Stałeś się idealną córką, partnerem, zrozumienia, wzorowym profesjonalistą. Ale w głębi duszy czuje, że stracił się od siebie. Obudź się automatycznie. Mieszka w automatycznym. Idź spać z pustką. I tak bardzo, jak robi wszystko dobrze. Nigdy nie wygląda wystarczająco. To niewidzialne zmęczenie, to odłączenie samej duszy. To nie tylko twoje. Tysiące kobiet żyje w tym cyklu. Staranie się być wszystkim dla wszystkich i zapominając o byciu czymś dla siebie. Ale za tym bólem jest wzór, stara historia. Archetyp Carl Jung zrozumiał i może prowadzić cię bez uświadomienia sobie. Może myślisz, że czujesz się za dużo, ale istnieje symboliczne wyjaśnienie tego emocjonalnego wyczerpania i może całkowicie zmienić sposób, w jaki siebie widzisz. Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego tak wiele kobiet unieważni się, próbując być doskonały i co stoi za tą niewidzialną raną, która kradnie jej esencję. Przed kontynuowaniem weź głęboki oddech. Siedzieć. Czy ta historia mówi do ciebie? Jeśli już czułeś się przytłoczony, aby spróbować, jeśli już przełknąłeś płacz, aby utrzymać pokój, jeśli porzuciłeś już sny, aby wyglądać na kontrolę, ten film może odtworzyć część ciebie, która jest ukryta od lat. Zostań ze mną do końca. To, co tu usłyszysz, nie jest już teorią o samooczuciu. Jest to głębokie i symboliczne spojrzenie na to, co naprawdę stoi za poszukiwaniem doskonałości, według Carla Junga. Jeśli ta wiadomość przekroczy cię, zostaw swój podobny i zasubskrybuj kanał. To nie tylko zaangażowanie. Ma to pokazać, że tego rodzaju prawda ma znaczenie. A jeśli ten kanał przyszedł do ciebie, być może twoja dusza jest gotowa usłyszeć, co zostało wyciszone przez długi czas. Teraz, gdy tu jesteś, przygotuj się, aby zobaczyć, czego prawie nikt nie ma odwagi, by spojrzeć. Co naprawdę stoi za bólem próbowania być doskonałym. Darowicie darowizny. Przystosowuję się. Uśmiechnąłem się. Trzymaj cały świat sam, ale w nocy czuję pustkę, która nie wie, jak to nazwać. Doskonałość stała się jego więzieniem. Starasz się być idealną kobietą, ale cena była wysoka. Twoja własna dusza. I najbardziej okrutne.
Jest to, że nikt nie widzi. Ciszesz głęboki ból, aby wyglądać silnie. Na zewnątrz jest to kobieta, która obsługuje. Wewnątrz czujesz, że coś się zgubi. I to ty. Dowiedział się, że miłość jest osiągana z wysiłku. To musi być zawsze uśmiechające się, dostępne, piękne, poprawne. Bądź kompleksowy, nawet gdy nikt cię nie rozumie. I w pewnym momencie mogłeś uwierzyć, że będzie to kochane tylko wtedy, gdy byłoby nienaganne. Żadnych wad. Bez cienia, bez głosu za dużo. Został uciszony intuicję, zbieranie testamentów, kształtowanie oczekiwań innych. I choć próbowałem dopasować, zawsze wydawało się, że popełniło błędy. Zawsze jesteś winien. Nigdy nie wystarczy. Być może nawet nie pamiętasz, kiedy ostatni raz zrobiłeś coś dla siebie. Bez poczucia winy, bez uzasadnienia. Nauczyłeś się samodzielnie policji. Nie przeszkadzać. Być tym, który dba o wszystko, ale z siebie. A świat nadal cię oklaskiwała, prawda? Silna kobieta. Kobieta, która może sobie poradzić, ale nikt nie widzi zmęczenia na ramionach. Emocjonalne wyczerpanie, zawsze starając się nie rozczarować. Tylko ta doskonałość ma cenę. I to jest za wysokie. Nie wiesz już, kim jesteś bez ról, które odgrywasz. Zapomniał, jak to jest żyć lekko, z prawdą, z duszą. I być może najbardziej bolesna jest ta samotność. Bądź otoczony ludźmi, a jednak czuj się niewidoczny. Jakby powoli okazał się, próbując oświetlić pozostałych. Ta silna kobieta, ostrożna, niestrudzona, to tylko część twojej. Ale co z wrażliwą kobietą? Co czujesz głęboko? Gdzie ona skończyła? A potem wina. Wina za zmęczenie, za chęć więcej. Mówiąc nie. Winę za to, że życzysz, abyś był. Bez filtrów, bez pleśni. Carl Jung powiedział, to co tłumiłeś nie znika. Po prostu ukryj się w cieniu. I pewnego dnia ten cień krzyczy. Przejawia się jako niepokój, udręka, to odłączenie, które czujesz. Nawet siebie. Czujesz, że coś w tobie prosi o pomoc, ale nie wiesz, jak to nazwać. I to jest bardziej powszechne niż się wydaje. Wiele kobiet żyje w ciszy. Anulują się, aby zachować miłość. I tracą głos. Może teraz zadasz sobie pytanie, czy to tylko ja, że to czuję? Nie, to nie tylko ty. I może nadszedł czas, aby zrobić miejsce na podzielenie się. Jeśli coś z tej historii cię dotknęło, komentarz tutaj. Powiedz, co czujesz. Może się okazać, że twój ból ma nazwę i że inni również niosą tę niewidzialną wagę. Ale w końcu, co wyjaśnia ten głęboki i cichy ból? Co czy za tym nieświadomym impulsem jest próba bycia doskonałym? Ta odpowiedź istnieje, a Carl Jung pozostawił cenne wskazówki, aby pomóc nam to zrozumieć. Może teraz jesteś gotowy zobaczyć, co stoi za kobietą, która się zgubia, próbując zadowolić cały świat. Ta odpowiedź zaczyna się ujawniać. Teraz. Dlaczego tak wiele kobiet unieważnia się, próbując być doskonały? Dlaczego ten cichy wymóg nalega na dyktowanie tego, co to znaczy być kobietą wartościową? Dlaczego ta presja jest prawie niewidoczna przez kontrolę, harmonię i uderzenie? Nawet gdy wszystko w środku rozpada się, to jest rana, która przecina pokolenia. Starszy ból niż nasza osobista historia. A Carl Jung widział to z jasnością, która wciąż nas dziś przecina. Ta potrzeba doskonałości nie narodziła się z tobą. Nauczono jej. Od najmłodszych lat wiele kobiet dowiaduje się, że należy je zaakceptować, że ich wartość polega na tym, ile mogą poświęcić, zawierać, dostosowywać. Im więcej wychodzą, tym bardziej są chwalone, jak ona jest dojrzała, jak to pomaga. Ale nikt nie pyta, co czuje. Nikt nie widzi, co przeznaczyła na bok, aby dopasować ten komplement. Jung powiedział, za wszelkimi kompulsywnymi zachowaniami jest coś zintegrowanego psychicznego. Potrzeba doskonałości może być próbą ukrycia niepewności, starych lęków, poczucia nieadekwatności. Aby sobie z tym poradzić, tworzysz osobowość, wyidealizowaną wersję, która cię chroni, ale zdystansujesz cię od swojej prawdy. Archetyp dziewicy to odzwierciedla to. Kobieta, która wciąż żyje w poszukiwaniu aprobaty, która stara się zasłużyć na miłość słodyczami, posłuszeństwem, doskonałością. Zachwyci na zewnątrz, ale w środku niesie strach, niepewność, niewydolność. I wiele kobiet jest uwięzionych na tym zdjęciu, starając się być doskonałym partnerem, wzorową córką, nienagannym profesjonalistą. Ten ból jest symboliczny, przodkowy. To nie jest twoja porażka. To wezwanie do świadomości. Jung zachęca nas do spojrzenia na cień, wszystko, co w sobie odrzucamy. Dopóki nie witamy tych części, nadal nas kontrolują. Dążenie do doskonałości jest często ucieczką od bólu poczucia niedoskonałych, ale właśnie w niedoskonałości żyje jego ludzkość. Tam twoja dusza zaczyna się rozwijać. Kiedy cały czas starasz się być doskonały, konfliktu z prawdziwymi emocjami. Stłumiony gniew, smutek, intuicja odłącza się od autentycznej natury i z czasem ciało czuje się, dusza zachoruje, lęk, udręka, bezsenność, poczucie pustki, ponieważ żadna dusza nie kwitnie tam, gdzie nie ma prawdy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, kto byłby bez obowiązku wyglądania silnego? Gdybyś mógł płakać bez strachu, gdybyś mógł powiedzieć nie bez winy, Zbudowany obraz może obejmować kobietę, która krzyczy o wolność. Jung powiedział, cierpienie jest językiem duszy. Kiedy czujesz, że jesteś na krawędzi, kiedy nic nie wygląda wystarczająco, kiedy jesteś wyczerpany, aby być tym, kto oczekuje, to cierpienie nie jest słabością. Jest to prośba o ponowne połączenie. To twoja esencja, która próbuje wrócić do domu. Ta prawda nie znajduje się w gotowych zdaniach. Wymaga odwagi. Odwaga, by spojrzeć na historię. Sam cień, sam ból. Odwaga, by przyznać, za doskonałością jest zmęczona kobieta. A może teraz zaczynasz rozpoznawać coś w środku. Pamięć, emocje, których nie można nazwać. Ale teraz zaczyna to mieć sens. Kiedy rozumiesz, że istnieje dla niego symboliczne i emocjonalne wyjaśnienie, coś się uspokoi. Nie dlatego, że ból znika, ale ponieważ wreszcie jest to rozumiane. Chcę cię zaprosić na przerwę. Oddychać. Zamyka oczy. Cuda szczerze. Jakie moje części musiałem ukryć, aby być kochanym? Kogo przestałem próbować wyglądać idealnie? Jeśli chcesz, udostępnij to w komentarzach. Nie pośpiesz. Bez osądu. Czasami pisanie jest już pierwszym krokiem uzdrawiania. Inne kobiety przeczytają. Rozpozna się. Ta wspólna cisza może być początkiem czegoś głęboko wyzwalającego, ponieważ następny krok jest jeszcze głębszy. Jung nie tylko wskazał ten ból, ujawnił nieświadomą siłę, która stoi za kobietą i dlaczego się powtarza, pokolenie po pokoleniu. Ta odpowiedź nie jest na powierzchni, jest w nieświadomości i zaczyna się pojawiać teraz. Jung powiedział, że to, czego nie integrujesz, staje się losem. I tak się dzieje, gdy próbujesz żyć tylko swoją jasną część, kiedy cały czas stara się być idealny, bez miejsca dla swojej ludzkości. Nie jesteś cały, jesteś kontrolowany przez to, co ukrywasz. Ta zapomniana część Jung nazwał shadow i to nie jest negatywne. Nosi wszystko, co było dla ciebie kiedyś naturalne, ale została stłumiona. Gniew, smutek, instynktowność, emocjonalna autonomia. Te części żyją w tobie, prosząc w ciszy o to, by zobaczyć. Im więcej starasz się kontrolować siebie, tym bardziej twój cień dostaje roca, ponieważ to, co nie jest rozpoznane, dominuje, a życie pod dowództwem tego, czego nie widzisz w sobie, jest emocjonalnym więzieniem. Poszukiwanie doskonałości często ukrywa starszy ból, ból porzucenia się do przyjęcia. To prowadzi nas do postaci, maski, której używamy społecznie. Ona ma swoją rolę. Ale kiedy wierzysz, że to ta maska, kobieta, która uśmiecha się, pomaga, wita, a nawet zniszczenie w środku, zaczynasz odejść od ciebie. To odłączenie objawia się jako głębokie zmęczenie, poczucie pustego, nieprzynależące. Ale ból jest także językiem. Jung powiedziała, że ogłasza proces indywiduacji, wracając do tego, kim jesteś. Ale ta ścieżka wymaga odwagi, patrząc na cień, witając historię, akceptując części, które zostały wyciszone. Czy zauważyłeś, ile wymagań składa się dla kobiet? Będąc słodkim, pięknym, mocnym, zrównoważonym, produktywnym, Jednocześnie. A jednak poczuj, że zawodzisz, ponieważ gra została stworzona, aby uciec od swojej esencji. W opinii Junga żeńska nie jest kruchością. To intuicja, głębokość, odrodzenie. Ale kiedy jest uwięziony w osobowości idealnej kobiety, ta kobieca choroba zachoruje, a dusza wchodzi do automatycznego. Niepokój, udręka, poczucie utraty są głosami nieświadomości próbującej cię ponownie połączyć. Te emocje nie są wadami, są wiadomościami. Twoja dusza prosi o całość, a to oznacza powitanie nawet tego, co boli. Kobieta, która płacze w łazience. Już chciałem się poddać. To także ty. I należy go wysłuchać, ponieważ gdy jest ignorowany, żyjesz zgodnie z niewidocznymi standardami. Ale kiedy jest mile widziana, coś się budzi. Być może żyłeś już w tym momencie pęknięcia, kiedy wszystko wydawało się pod kontrolą i nagle to się nie zdarza. Jakby coś powiedział, ta, ta maska już cię nie pasuje. To nie jest słabość. To początek transformacji. Tutaj kobieta zaczyna pamiętać, kim ona jest. Nie obrazu, ale esencji. I tam zaczyna się proces leczenia. Kiedy akceptujesz swoje wady. Kiedy rozumiesz, że czujesz, płacz, życzymy, zmień, jest to również część twojej żeńskiej. Może teraz zdajesz sobie sprawę, to, co nazwałeś wadą, to była twoja dusza prosząca o przestrzeń. A jeśli w tym momencie coś zaczęło poruszać się w tobie, jeśli część śpiąca się budzi, piszę w komentarzach, czuję, że wracam do siebie. Nie z obowiązku, ale ponieważ nadanie nazwy to, co czujesz, jest aktem władzy. A kiedy piszesz, inne kobiety widzą siebie w swojej odwagi i razem zaczynamy wracać do domu. Teraz, gdy gramy w tę przestrzeń, w której żyje twoja prawda, czas się głębiej. Ból, gdy usłyszał, ujawnia symbole, a za tym bólem znajduje się historia, być może podobna do twojej. Dawno, dawno temu była kobieta, która wierzyła, że musi być wszystkim dla wszystkich. To bycie kochanym, konieczne być zawsze silne, dostępne, uśmiechnięte. Dorastała, słuchając komplementów swojej dojrzałości, niestrudzonej słodyczy i wierzył, że sprawiła, że była godna miłości. Stał się tym, który zrozumiał, powitał, wybaczono bez pytania, zawsze chętny, zawsze miły, zawsze wymazuje się. I tak, jednocześnie oświetlając ścieżkę innych, traciła własne światło. Przez lata żyła, wierząc, że nie może powiedzieć nie, że jego wartość polegała na tym, ile została przekazana. Nawet wyczerpany, poszedł naprzód, bojąc się odrzucenia, jeśli okazuje ból. Boi się, że nie będzie kochany, jeśli upuściła maskę. Ale pewnego dnia coś się zepsuło. To nie było wydarzenie. To było nagromadzenie pęknięć. Obudziła się z innym zmęczeniem. Pustka, która nie była fizyczna. I w ciszy głos szepnął. A jeśli po prostu pójdziesz, ty? To pytanie destabilizowało ją. Nie wiedziała już, kto to był. Wszystko było uśpione pod warstwami postaci stworzonej do zaakceptowania. Stopniowo zaczął pamiętać o intensywnej, ciekawej i wrażliwej dziewczynie. Pewnego dnia dowiedział się, że uczucie zbyt duże było niebezpieczne i ukrył. Teraz była zmęczona kobieta i zapomniana dziewczyna.
Nie w wielkiej chwili, ale w pustym spojrzeniu w lustrze, westchnienie po dniu przekazując wszystko, ale ciebie. Ta historia jest bardziej powszechna niż się wydaje. Wiele kobiet żyje w automatycznym obowiązku. Strach. Ale nadchodzi czas. Czasami przez upadek, przez ból, przez ciało, które zachoruje. Niektórzy uciekają, inni czują. Słuchać. Param. Jung powiedział, że mity są lustrami duszy. Ta historia to nie tylko opowieść, to jest odbicie. Możesz się w tym zobaczyć. Kobieta, która nosiła świat, ale zapomniała się nosić, który zajął się wszystkimi i zapomniał powitać. Ta kobieta potrzebuje uzdrowienia, a lekarstwo zaczyna się w różnych. Nie robić tego już, ale robić to z prawdą. Jest piękno, aby rozpoznać, że jesteś zmęczony doskonałym, przyznając, że nie chcesz już wszystkiego nosić. Mówiąc, nie mogę już żyć w połowie. Ta uczciwość otwiera drzwi, że wydajność nigdy się nie otworzyła, ponieważ tylko w podatności prawda żyje. I właściwie, Ibery, może teraz stawiasz czoła tym wewnętrznym drzwiom. Część twojej chce obrócić klamkę. Inny, opieraj się. To naturalne. To przejście nie jest szybkie, ale zaczyna się, gdy zdecydujesz się słuchać. Kiedy przestajesz biegać po idealnym i zacznij iść w kierunku prawdziwej kobiety, którą jesteś, które czujesz, ten, którego chcesz, ten, którego już nie chcesz udawać, ten, który w najgłębszej ciszy nosi mądrość kobiecej duszy. Teraz chcę zaprosić cię na coś prostego. Zamyka oczy. Posłuchaj swojej duszy. Czy istnieje słowo, które nalega na powrót? Poczucie, że zawsze się zamykałeś? Jeśli chcesz, napisz w komentarzach, co powiedziałaby twoja dusza. Gdybyś pozwolił jej mówić, to pierwszy krok. Ponieważ słuchanie samego jest początkiem uzdrawiania. I to ciche słuchanie może przygotować cię na coś jeszcze głębiej. Symboliczne pochodzenie tego bólu, które należy zrezygnować, aby królewska kobieta w tysiąc dziewięćset końcu mogła ponownie żyć. Nie musisz być doskonały. To musi być całość. To zdanie, gdy dotyka duszy kobiety zmęczonej formą, staje się portalem. Wezwanie, by przestać przetrwać idealnie i zacząć żyć z prawdą. Prawda nie jest brakiem bólu, jest pozwoleniem na to poczucie. Bez winy, bez przebrania, bez maski. Przez długi czas uczono cię ukrywania niedoskonałości, kontrolować emocje. Wydaje się silny, nawet gdy został w środku złamany. Ale ta siła, która cię wymagała, to nie twoja. Jest to produkowana siła, akceptowana społecznie, ale odłącza cię od jego esencji. I to odłączenie pobiera cenę, ponieważ próbując być po prostu lekkim, odrzucasz połowę siebie. Odrzuca kobietę, która czuje się zaprzeczała, która prosi o okrążenie. Odrzuca królewską kobietę. Jung nazwał to procesem indywiduacji, drogi powrotu do całości. Ta ścieżka zaczyna się, gdy witasz kobietę, która tęskni. To jest wściekłe, to się boi i uznaje, że te części też są twoje i zasługują na istnienie. Nie przyszedłeś na świat, aby zadowolić, dopasować, zostać zatwierdzonym. Przyszedłeś być sobą, ze swoim światłem i cieniem. Kobieta, która tańczy, która czuje, która chce zniknąć na chwilę. Ten, który już za bardzo kochał. To połknęło prawdy. Ta kobieta jest również jej lekarstwem, ponieważ kiedy jest usłyszane, przestajesz dzielić się na kawałki i zaczyna reorganizować się w środku. Transformacja nie jest magia. Zaczyna się, gdy zdasz sobie sprawę, że nie musisz już zginać, aby pasować. Kiedy rozumiesz, że nie musisz błagać miłości ani walidacji. Twoja dusza nie chce doskonałości, chce obecności, chce całości, a to wymaga delikatności. Może nadal się pokryjesz, nadal krytykuj, ale może zacząć się teraz od małych gestów. Kiedy czujesz się smutny, pozwól ci płakać. Gdy zmęczony, pozwól odpocząć. Kiedy patrzysz w lustro, zapytaj z miłością, czego dzisiaj potrzebujesz. To słuchanie zmienia wszystko. Tworzy nowy związek ze sobą. Związek, w którym popełniają błędy, nie widział żadnego winy, nie czując wstydu, nie będąc opłat. I może teraz zdajesz sobie sprawę. Ta podróż nie polega na staniu się kimś idealnym. Chodzi o bycie tym, kim już jesteś. A to wymaga odwagi. Odwaga, po prostu. Po prostu wyjdź, żeby się dopasować. Po prostu utrzymuj związki, które cię zraniły. Po prostu ucisz swoją prawdę. Cała kobieta, która w tobie mieszka, nie chce doskonałości. Chce być wysłuchana, zaszczycony. Filc. I ten zaszczyt zaczyna się, gdy przestajesz śledzić to, co narzucił świat. I zaczyna się zastanawiać, co moja dusza chce żyć. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że czujesz się żywy? Co naprawdę cię poruszasz? W tym, co zawsze pokazywała twoja intuicja. Ale czy uciszyłeś, aby się dostosować? Teraz może być czas na słuchanie. Nie chodzi o zmianę tego, kim jesteś, ale pamiętać. Iść do domu, powitanie wszystkiego, co było ukryte za maską. Ponieważ to, co żyje w środku, to nie jest złe. To ty, mając nadzieję, że zostaniesz rozpoznany sam. Jeśli teraz nawet z wątpliwościami czujesz, że jesteś gotowy na to spotkanie, napisz tutaj w komentarzach: wybieram całość. Ten prosty gest jest już krokiem uzdrawiającym i może zapalić coś na innej kobiecie, która czyta i rozpoznaje się w swojej odwagi. Ta ścieżka jest intymna, jest głęboki, to jest prawdziwe. A kiedy słyszysz siebie bardziej prawdziwy, każda twoja część, która została zapomniana, zaczyna wracać. W ten sposób kobieca dusza leczy się, nie dla perfekcji, ale do ponownego połączenia ze wszystkim, co zostało pozostawione. Jeśli ta wiadomość coś cię odtworzyła, może być czas przestać ukrywać się za nic w porządku i zacząć słuchać, co twoja dusza próbowała powiedzieć tak dawno temu. W podróży jest punkt, w którym ból nie jest już niewygodny i staje się nie do zniesienia, a kiedy tak się dzieje, nie ma sensu uciekać. To, co jest w środku, zaczyna ciężko nazywać. Możesz być teraz w tym momencie i to nie koniec, to początek. Początek nowej narracji o tym, kim jesteś. Kiedy kobieta zaczyna rozpoznawać się we własnym bólu, uzyskuje dostęp do wcześniej uśpionej siły.
To tak jakby Sofrim potem zaczął zmieniać się w szlak, wezwanie, subtelna mapa wskazująca. W tej przestrzeni pojawiają się pytania, których możesz uniknąć. Co mam cicho? Dlaczego tak bardzo mnie obciążam? Ile razy, jak spróbować być zaakceptowany? Lekarstwo zaczyna się tam, nie w odpowiedziach gotowych, ale odwagi do obsługi pytań. Bez poczucia winy. Nie pośpiesz. Jeśli czujesz, że jesteś między zmęczeniem utrzymywania obrazu a chęcią naprawdę zobaczenia siebie. Więc może ta podróż jest twoja i nie ma wstydu powiedzieć: zgubiłem się ode mnie. To nie jest słabość. Jest to najświętsze uznanie kobiecej duszy. To spotkanie nie zdarza się w teoriach. Dzieje się tak w intymnych gestach. Dzisiaj słyszę siebie. Dzisiaj się nie porzucam. Dzisiaj wyglądam bardziej uprzejmie. A w tej chwili inne kobiety czują to samo. Kobiety, które uśmiechnęły się, gdy pękły w środku. Który uczynił płacz, aby utrzymać pokój. Który już nie wie, gdzie kończy się postać. I zaczyna się prawda. Jeśli masz ochotę pisać, udostępnij komentarze. Słucham po raz pierwszy. Ten prosty akt może otworzyć przestrzeń do uznania dla innych kobiet. A jeśli coś w środku chcesz podążać, wiedz, ta podróż dzieje się w częściach. Każdy krok ma ból, piękno, zaproszenie. To, co teraz żyjesz, jest początkiem głębokiego, ponownego połączenia z twoją duszą. W następnym filmie porozmawiajmy o emocjonalnym wzorze, który uwięził wiele kobiet. Za bardzo kochać. Kobieta, która tak wiele przekazuje, to wychodzi, to dostarcza wszystko, a potem tylko ona, pusta. Być może już to przeżyłeś. Może teraz żyjesz. I zrozumienie tego, co kryje się za tym nadmiarem, może otworzyć nowy sposób powiązania. Z drugim i dla ciebie. Jeśli już dałeś zbyt wiele w związkach, które nie zwróciły minimum, jeśli już błagałeś, dostarczając wszystko, czekać na dalsze informacje. Ta rozmowa trwa. Powiedz mi w komentarzach, jaką część twojej historii widziałeś w tym filmie? Czasami, gdy kobieta pisze swoją prawdę, tak wielu innych rozpoznaje się w ciszy. I to ciche uznanie jest już w ruchu. Przyszedłeś tutaj, ponieważ coś w tobie rozpoznało prawdę, którą powiedziano. Nie zdarza się to przypadkiem. Jest odpowiedni czas na każde przebudzenie. I może to twoje. Kiedy kobieta zaczyna słuchać siebie szczerze, droga do domu zaczęła się. Teraz nadszedł czas, aby chodzić razem. Ten kanał jest bezpieczną przestrzenią dla tych, którzy czują za dużo, dla tych, którzy przekazują zbyt wiele, dla tych, którzy są gotowi przekształcić ból w sumienie. Tutaj każde wideo to ziarno posadzone w duszy. Każde słowo, przypomnienie, kim jesteś, oprócz masek i wymagań. Wiem, że ta wiadomość cię dotknęła. Jeśli coś cię poruszyło w tych minutach, komentarze tutaj, wybieram do mnie, wracam. Pisz z zamiarem jako cichy pakt z kobietą, którą znów spotykasz. A jeśli jest to rodzaj treści, które twoje serce musiało usłyszeć, zasubskrybuj kanał. Bycie tutaj jest czymś więcej niż oglądanie. Spaceruję przez świadomą podróż, gdzie każdy motyw gra głębokie rany i otwiera sposoby na gojenie. A co pojawia się w następnym filmie, może być jeszcze bardziej Nowa warstwa, nowe zrozumienie. Może pytanie, które jeszcze nie miałeś odwagi, aby zadać. I to może zapalić nową prawdę w tobie. Widzimy się w następnym filmie. I do tego czasu wymaga tej pewności. Nie jesteś złamany. Po prostu do ciebie wraca.